Masz dosyć swojego szefa? Chcesz założyć własną działalność gospodarczą? Możesz nawet uzyskać do osiemdziesięciu pięciu tysięcy umorzenia, spełniając wszystkie kryteria. Ten film jest dla Ciebie. Oglądaj go dalej. Szanowni Państwo, Aneta Staniszewska, witam Was serdecznie. Temat na dziś, jaki przygotowałam, jest to wsparcie w starcie, czyli finansowanie unijne dla osób, które chcą otworzyć działalność gospodarczą. Program działa na terenie całej Polski i jest podzielony na osiem regionów, a każdy region ma pod sobą kilka województw. Miejsce wykonywanej działalności mieści się w konkretnym regionie. Dofinansowanie przeznaczone jest dla osób bezrobotnych, poszukujących pracy, które nie wykonują innej pracy zarobkowej, dla studentów ostatniego roku studiów, dla osób niezatrudnionych, dla osób poszukujących pracy, których przychody z ostatnich trzech miesięcy nie przekraczały przeciętnego wynagrodzenia. Maksymalna kwota pożyczki wynosi dwudziestokrotność wysokości przeciętnego wynagrodzenia. Na chwilę obecną jest to około sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Na bardzo niskim oprocentowaniu od zero przecinek czterdzieści pięć do zero przecinek jeden procent. Czas trwania pożyczki wynosi osiemdziesiąt cztery miesiące, z opcją karencji w spłacie kapitału do dwunastu miesięcy.